Zadanie czwarte. Zdarzenia losowe A i B zawarte w omedze są takie, że prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego do zdarzenia B jest równe 1/4. Ponadto prawdopodobieństwo warunkowe zdarzenia A jeśli B jest równe 1/5. Wynika stąd, że prawdopodobieństwo zdarzenia A i B jest równe. Musimy to policzyć. Więc tak, na początek wzór na zdarzenie warunkowe, tak? Zdarzenie warunkowe A jeśli B jest równe niczemu innemu jak A i B na prawdopodobieństwo zdarzenia B. Ok. Więc tak, potrzebujemy zdarzenia prawdopodobieństwa zdarzenia B. Żeby je obliczyć, możemy policzyć z zdarzenia przeciwnego. Jeśli zdarzenie przeciwne wynosi 1/4, możemy z tego wywnioskować, że prawdopodobieństwo zdarzenia B jest równe 1 minus 1/4, co nam daje wynik równy 3/4. Ok, bierzemy wzór, to jest ogólne prawdopodobieństwo warunkowe i podstawiamy nasze wartości, które znamy, czyli 1/5 równa się P, A i B na 3/4, z czego sobie wywnioskujemy, że P, A i B równa się 1/5 razy 3/4, co jest równe 3/20. Taką odpowiedź mamy, jest odpowiedź C.